Marta Blonkowska i Romek Kamiński.
Tak jest, odliczamy już właściwie godziny do Wielkiej Majówki, no i do grillowania, albo jak mówi moja znajoma grillowania. A skoro grill, no to co? Gdzie kiełbasy się je, tam nie wióry lecą, tylko plamy się tworzą i jak tym plamom zaradzić, o tym będziemy mówić i pokazywać wam to wszystko, bo Ewa Michalewicz jest z nami, czyli Ewa z pralni. Dzień dobry, Ewuniu.
Dzień dobry, Romeczku.
Jak samopoczucie?
Cudownie, już też odliczam do majówki, więc trochę się pobrudzimy i...
Tak? No właśnie, a co z majówką? U ciebie, u mnie gdzie?
No wiadomo, że u ciebie. Przecież nie będziemy robili u mnie, bo tak głupio trochę, nie?
Okej, dobrze. No dobrze, okej, ale jak naplamimy, to potem damy radę, żeby potem jak żona wróci od mamusi, żeby...
Tak, ja generalnie tak posprzątam, że nic nie będzie widać, bo ja poza praniem to uwielbiam jeszcze sprzątanie, więc w ramach takiego pakietu rozrywkowego to sprzątanie jeszcze, nie?
Tak? No widzicie. Uwielbiam, uwielbiam i jeszcze raz uwielbiam. Majówka się zbliża, grillowane będzie i my też teraz, no co prawda kiełbasy nie ma, ale jesteś wyposażona w te rzeczy, które tworzą plamy, prawda?
Będzie. A, tak, ja przyszłam z nadzieją na kiełbasę, bo takie były obietnice. Zlewu nie ma, kiełbasy nie ma.
Mhm.
No dobrze, ale ja zrobię plamy.
Ale jestem ja, no i co z tym zrobimy?
<laughs> Najpierw to się poplamimy.
Dobra, to najpierw jakaś gra wstępna, okej.
Więc ja tak, szybciutko muszę to zrobić, czyli mamy ketchup, to jest ketchup, specjalnie go zabrałam, robimy świeżą plamę, bo my zawsze działamy na świeżych plamach.
Mhm.
Więc jest ketchup.
Czyli jak się zdarzy ta plama na grillu, no to nie, że tam rzucę w kąt i potem się nią zajmę, tylko lepiej...
Nie, no lepiej nie, wiecie, jak generalnie w ogóle jak się zdarzy plama, no to za chwileczkę się jej pozbędziemy tak jeszcze szybko. Mam też musztardę, proszę bardzo, bo robimy dzisiaj dwie plamy, więc dzisiaj jest w ogóle ambitnie do tego podchodzimy.
Proszę, na bogato.
Ja tak trochę...
A to się czymś różni plama od keczupu od plamy po musztardzie?
No plama od keczupu to jest pomidorowa plama i generalnie plama od pomidorów jest ciężka do usunięcia, więc keczup też jest ciężki. I na przykład ja często mówię, że na wiele plam działa wrzątek, to lepiej keczupu wrzątkiem nie usuwać. Generalnie jeśli chodzi i o musztardę, i o keczup, to pierwsze co zawsze robimy, to płuczemy sobie pod zimną wodą. Ja teraz mam tutaj jedną z moich miseczek, żeby nam się nie pobrudziło.
Wiesz co, to nowość, a zawsze miałem wrażenie, że jednak, wiesz, ciepłą. To bez sensu.
Nie, nie, akurat nieraz ciepła woda może utrwalić, ale naprawdę jeśli chcemy tak na żywo pozbyć się plamy i szybko, bo tak sobie robimy i to jest świeża plama, te domowe sposoby generalnie dotyczą świeżych plam, to zawsze oczywiście nadmiar tej plamy sobie zbieramy, że nie zostawiamy tego keczupu i go nie moczymy. Oczywiście możemy go spłukać pod zimną, bieżącą wodą, my tu zimnej, bieżącej wody nie mamy, więc ja sobie jeszcze nie, no cały czas czekam, ale no może jak następnym razem 3 plamy będą, to wtedy się uda, także tu się uśmiecham.
No jeszcze nie.
Więc mamy keczupową plamę i mamy plamę z musztardy.
Mamy to.
I sobie płuczemy ten nasz, najpierw zaczynamy od keczupu, nie mieszam ich razem, żeby nam się nie zmieszało, więc z keczupem <laughs> niektórzy mieszają, tak?
Mieszać musztardę z keczupem to można przy okazji kiełbasy tylko.
Tak, ale my przy okazji prania staramy się nie.
Ja lubię bardzo.
I już widzimy, Romek, że pod wpływem tej zimnej wody nam ten keczup blednie. Więc keczup, to znaczy, że już jest coraz lepiej, tak.
To co, to oznacza, że żadnego detergentu nie potrzebujemy?
Nie potrzebujemy, zaraz tu zrobimy taką magiczną mieszankę na ten keczup.
To zaraz wam pokażę. I teraz przechodzimy sobie do musztardy, którą już wypłuczemy tutaj pod bieżącą zimną wodą. Nie moczę ich razem, więc musztardę mamy w naszym pojemniku numer 2. Trochę jak ten, kiedyś był taki program z kabinami, pojemnikami. Zygmunt Chajzer prowadził. Co to było, nie?
Tak. I był ząg jeszcze.
Ząg był, tak. Ale u nas, mam nadzieję, nie będzie ząka, mam nadzieję, że nie.
Nie, nie będzie zągu.
I teraz tak, jeśli chodzi o musztardę, to musztardę moczymy w zimnej wodzie i mamy też tutaj szybko płynny detergent. I robimy tak zwane ręczne pranie w płynnym detergencie. Już zimna woda nam zadziałała.
<laughs> Ale co to za płyn jest?
To jest żel do prania.
Okej.
I po prostu zabawiamy się w taką praczkę i sobie to zapieramy.
I cały czas to robisz w zimnej wodzie.
Cały czas w zimnej wodzie sobie to zapieram.
Słuchajcie, pranie na żywo, takie rzeczy tylko w Radiu Zielona Góra. Bo to zazwyczaj ona coś nam psikała, przecierała, dziś normalnie pierze, słuchajcie, tylko tarki nie ma.
Ostatnio nasmrodziłam, ale mogę z tarką, Możemy na przykład latem zrobić program nad rzeką.
<laughs> O, dobrze brzmi.
I będziemy prać. Tak jak się kiedyś prało.
Poplamimy się, rozbierzemy się i będziemy prać.
Poplamimy się. Tak.
Podoba mi się.
I teraz oczywiście my to robimy wszystko w przyspieszonym tempie, ja tu trochę chlapię, ale zaraz Romek zobaczysz, że była żółta musztarda, już jej prawie nie ma. Jeszcze sobie tutaj popiorę.
Ty no popatrz. W zimnej wodzie na świeżo najpierw zamaczamy, przecieramy i potem ten żel do prania.
W zimnej wodzie, tak. Żel do prania. I sobie pierzemy, pierzemy, ale dzisiaj ma być trochę efektu...
Genialne, jak ja żonę mogę zaskoczyć, kurczę.
Tak, ale no mam nadzieję, że ostatnio zaskoczyłeś.
Bo to zawsze taka tragedia. <laughs> Znowu plama.
Tak.
Ja mówię, zostaw to, baby.
A oczywiście.
Daj mi 10 minut.
I teraz tak, mamy tutaj miseczkę kolejną i mamy proszek do pieczenia. Ty, Romek, dużo pieczesz, słyniesz z tego, prawda? To tak jak ja. Ja proszek do pieczenia używam głównie do prania.
Okej.
Więc robimy sobie taką papkę z proszku do pieczenia. Teraz mówimy już o keczupie. Żeby się zabawić z keczupem, nie keczupu, nie tym żelem do prania.
Czyli ketchup nie tym żelem do prania, tylko proszkiem do pieczenia.
Dzisiaj zdradzamy dwa sposoby, czyli musztarda.
Słuchajcie, w swojej domowej pralni obok, słuchajcie, żelu do prania i proszku do prania miejcie też proszek do pieczenia.
Tak. Tak. Ja sobie teraz wyciągnę. Naszej musztardy już prawie nie ma, zaraz to jeszcze pokażemy, ale żeby nam tu starczyło czasu, mamy tego naszego pomidorka.
Ty używasz swojej koszulki do plamienia, tak?
Nie, to ta twoja, co mi ostatnio dałaś.
A, no, dobra.
Ta żonobijka taka. I teraz tak, mamy proszek do pieczenia i robimy sobie taką pastę. Dolewamy trochę zimnej wody.
Czyli całe opakowanie tego proszku do prania?
Nie, to w zależności od tego, jaką masz, nie do prania, tylko do pieczenia, Romeczku.
Do pieczenia, no oczywiście.
I robi nam się taka papka.
Mhm.
Tutaj z góry nas widać, tak?
No, tak trochę jak gips wygląda.
Tak, trochę jak gips. Jak chcemy trochę, żeby to było gęstsze, a fajnie jakby było gęstsze, bo proszek do pieczenia w ogóle rośnie, więc jak tutaj pokażemy, to to się robi taka fajna pianka i tak sobie fajnie rośnie. I teraz jak mamy taką pomidorową plamę, ona jest sobie, ta plama nie zniknie nam magicznie, ale na pomidory bardzo dobrze właśnie nałożyć sobie papkę z proszku do pieczenia i wody, czyli robi nam się taka pasta.
Czyli generalnie można zastosować, no bo plamy pomidorowe, keczupowe, czyli zupa pomidorowa, jakieś tam sosy inne, nie tylko ketchup, tak?
Tak. Tak.
Traktujemy tak samo.
Traktujemy tak samo. I nakładamy sobie taką papkę. I teraz tak, w ogóle proszek do pieczenia, poza tym, że usuwa nam te pomidory, dlaczego go stosujemy na białą plamę? Bo on ma właściwości wybielające. Ja staram się mówić o różnych sposobach, bo bardzo często mówi się, wiecznie mówi się o sodzie, o occie, a my się zabawiamy z proszkiem do pieczenia i ten proszek do pieczenia można wykorzystać na przykład przy praniu firanek.
Jak wrzucamy firanki do automatu, to do bębna dodajemy sobie proszek do pieczenia i nasze firanki wtedy będą bielsze.
Mądry to warto posłuchać, naprawdę.
Także są takie. I teraz tak, jeśli chodzi o tego pomidora, nie każdy sposób jest magiczny i od razu działa, ale jak mamy tą plamę od pomidora, która nam tutaj już weszła we włókna tkaniny i zostawimy sobie taką papkę na około pół godzinki, no trzeba być cierpliwym, to później, nawet jak ta plama tutaj będzie, ja robiłam eksperyment, jest nawet u mnie na Instagramie 3 sposoby na plamę od pomidora, więc wybrałam tą najlepszą dzisiaj dla nas, to zawsze po takiej papce zostanie nam taki delikatny ślad tego pomidora, ale jak wrzucimy do pralki, dodamy proszku do prania, możemy nawet jeszcze sobie troszeczkę znowu tego proszku do pieczenia dodać, to naprawdę koszulka z powrotem będzie biała. Więc nie boimy się tego, że my zrobimy ten domowy sposób i zaraz jak to spłuczemy, to ta plama nadal jest, ale ten nasz domowy odplamiacz sobie już zadziałał na tą plamę i później razem z procesem prania pięknie wszystko współgra i zejdzie.
Pięknie, czyli możemy wjechać na biało, na grilla. Bez obaw.
Możemy wjechać na biało na grilla i się pobrudzić. I tak samo widzimy tutaj, że nasza plama od musztardy też jest już dużo bielsza. Moglibyśmy tutaj jeszcze trochę poprać, ale nie wiem, czy mamy tyle czasu, żeby prać. Ale jak wrzucimy <laughs> inne rozrywki, tak?
Nie, mam jeszcze inne w domyśle zajęcia z tobą, tak.
Oczywiście.
Mhm.
Więc nie marnujmy czasu na pierdoły. Przejdźmy do konkretów. Jak wrzucicie Państwo koszulkę, już taką odplamioną przez ten nasz płynny detergent do pralki, zadziała temperatura, zadziała proszek, to te plamy na pewno zejdą i na pewno zejdą lepiej niż jak gdybyśmy tylko po prostu takie świeże plamy wrzucili do pralki.
No to genialnie, no to nie bójcie się grillować, jeżeli powstanie plama, to już wiecie, jak szybko się jej pozbyć sprawnie. I to wszystko takie, słuchajcie, niedrogie i domowym sposobem. Można?
Może.
Można. Ja mam swój sposób na grilla i obawy przed plamami i w ogóle nie muszę prać. Znaczy nie muszę, znaczy prać mogę, ale nie muszę od razu stosować tych wszystkich rzeczy, które ty stosujesz.
Okej. O.
Sprzedać ci mój patent?
Mhm.
No bo tak zawsze ty mnie uczysz, ja cię też czegoś nauczę.
Okej, dobra, Romek.
Wystarczy, że przyodziejesz taką koszulkę jak ja, niezależnie od tego, gdzie plama powstanie, to i tak jej nie widać, bo zginie w plamach, które i tak zostały stworzone przez kogoś, kto stworzył koszulkę. Można?
Jest to sprytne.
Prawda?
Tak.
I nie trzeba nic robić.
Ja, Romek, ja chyba my się zamienimy miejscami.
Po prostu rozetrzesz trochę i będzie nawet kolejny wzór, który powstanie.
Dobrze, zaraz porozcieramy trochę keczupu, nie ma problemu.
Okej, więc sami słyszycie, że muszę już kończyć. Ewa Michalewicz, czyli Ewa z pralni. Polecamy jej profil na Instagramie. Tam mnóstwo porad do tego, odnośnie tego, jak plamy się pozbyć. Cudownej, zaplamionej majówki ci życzę.
Bardzo ci dziękuję, Romeczku.
Wszystkiego dobrego, miłego dnia. Pa!
Marta Blonkowska i Romek Kamiński w RZG na dzień dobry.